Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was pierniczki nadziewane marmoladą. Masło topimy w garku. Do tego dodajemy gorzką czekoladę połamaną na mniejsze kawałeczki oraz miód. Najlepiej jest topić to na małej mocy palnika. Zajmie nam troszeczkę dłużej czasu, ale jest pewność, że się nam nie przypali. Oczywiście i tak musimy mieszać od czasu do czasu, aby składniki się połączyły. Gdy wszystko już będzie stopione, a składniki połączone, odstawiamy do przestudzenia. Gdy masa nam studzi się, mieszamy składniki suche. Mąka, cynamon, przyprawa do piernika, kakao. Mieszamy, aby się wszystkie składniki połączyły. Dodajemy jajko oraz przestudzoną masę maślaną, czekoladowo-miodową. Wszystko dokładnie razem mieszamy w misce. Gdy składniki z grubsza już będą połączone, możemy wyłożyć na stolnicę i zagniatać ciasto rękami. Zagniatamy i owijamy folię spożywczą, odstawiamy na godzinę do leżakowania. Po leżakowaniu odwijamy ciasto z folii, przecinamy na pół, aby nam było łatwiej wałkować. Podsypujemy delikatnie mąką i wałkujemy na grubość 2 do 3 mm. Z tego samego ciasta można zrobić również pierniczki nie nadziewane, wtedy robimy na grubość 5 mm. Podważamy nożem, żeby mieć pewność, że nam ładnie ciasto odejdzie. Nakładamy marmolady. Delikatnie dociskamy i wycinamy dowolnymi foremkami. Pierniczki pieczymy w temperaturze 180 stopni 7 do 10 minut. Gdy pierniczki nam się będą studzić, przygotowujemy polewę czekoladową. Śmietankę rozpuszczamy z czekoladą w kąpieli wodnej. Gdy już czekolada jest przestudzona, stopiona, zanurzamy pierniczki i odstawiamy do wystudzenia całkowitego i wyschnięcia czekolady. Życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.